Hej, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, e, pewnie już widzieliście mnie w takim wydaniu, ale ja nagrywam e, filmiki na zapas, żebym Wam mogła puszczać, gdyż mam teraz ferie. E, w tym tygodniu mam zamiar nagrać osiem filmików, ale nie będę tego mówić, bo nie wiem, kiedy to wrzucę, znaczy już to powiedziałam. W każdym razie często prosicie mnie um, o kolekcję moich perfum, chcecie ją zobaczyć. E, ja nie mam jakiejś wybitnie dużej kolekcji, ale pokażę Wam to, co mam. Słuchajcie, no planuję jeszcze kilka zakupów, bo spodobało mi się ostatnio kilka zapachów, ze trzy może, tak naprawdę mi się spodobały, ale ostatnio ledwo finansowo wiążę koniec z końcem, więc no jeszcze te zakupy będą musiały trochę poczekać. A dzisiaj pokażę Wam taką kolekcję, jaką mam. Zacznę najpierw od zapachów, za którymi niekoniecznie przepadam, albo po prostu no, no nie są moimi faworytami i o nich opowiem szybciutko, a o moich faworytach skupię się bardziej, przeczytam Wam nuty i poopowiadam coś więcej. Najważniejsze dla mnie jest to, że zapach po prostu kojarzy mi się, kojarzy mi się, o tak. I totalnie przywołuje mi jakieś wspomnienia i to jest dla mnie w zapachu w sumie najważniejsze. E, tak. E, pierwszy zapach, jaki dzierżę w dłoni, e, jest to Sunflowers Elizabeth Arden. E, I ten zapach e, nie jest moim ulubionym, ale dostałam go e, od babci i z babcią mi się kojarzy. E, tak. E, mm, jest ciężki, przytłaczający, nie jest świeży i orzeźwiający taki jak lubię, więc jeszcze jest tu go dużo. Nie przepadam za nim, ale czasem go sobie użyję. Drugi zestaw to dostałam od mamy i to jest taki zestaw Prêt-à-Porter. Prêt-à-Porter. To jest taka jakaś woda i tu są perfumy. I słuchajcie, ten zapach jest już taki świeższy i ten zapach totalnie, ale to totalnie kojarzy mi się z przedszkolem. Nie pytajcie mnie czemu. E, prawdopodobnie mogłabym pójść o zakład, że jakaś przedszkolanka tego używała. I tak mi się kojarzy, chociaż przedszkole było mnóstwo czasu temu. Więc to jest zestaw numer dwa i, i jest fajny na dzień. A zapomniałam jeszcze o jednej. W torebce ją mam. Zaraz ją znajdę. E, druga to jest taka, e, trze, trze, czwarta w sumie. E, to jest taka, która już mi się niestety skończyła. E, kiedyś kupiłam ją na strefie bezcłowej, ale to było już dawno temu. I to jest Temperamento Gabriela Sabatini. I bardzo taki słoneczny zapach.
E, dalej jest Gabriela Sabatini Ocean Sun. E, to też od kogoś dostałam i to jest bardzo dzienny i świeży zapach. Nie będę mówić nic więcej. E, tu jest już taka kapka Celine Dion. Nawet nie wiem, powiem Wam, jak ten zapach się nazywa. Dostałam go na urodziny. Większość tych zapachów, za którymi nie przepadam, no to jednak dostałam. E, muszę tak powiedzieć. No ale cóż, tak jest, że czasem z zapachami się po prostu nie trafia. Um, I taki do torebki Adidas. Taki różowy tutaj widać. Pachnie tak dość sportowo, nie w moim stylu za bardzo. E, I dalej są już moi ulubieńcy. E, kolejny zapaszek jest to zapach, który dostałam z wymianki od Marty. E, I jeżeli mnie oglądasz, to napisz mi, co się z tobą dzieje, bo od dawna cię nie widziałam. E, I jest to Puma Flowering. E, przepiękny, e, słodziutki, bardzo słodziutki zapach. E, uwielbiam tą buteleczkę, bo bardzo łatwo w torebce się mieści. E, I to jest właśnie moja e, torebko, to są moje torebkowe perfumy. E, I przeczytam Wam, jak one pachną. To jest typ zapachu kwiatowo-owocowy i e, tu jest mandarynka, malina, frezja, fiołek i irys. Czyli bardzo owocowo-słodki zapach. Super po prostu. E, następne to też będzie Puma, tylko Puma Jamaica. E, już nie ma jej. Ale uwielbiam ten zapach. Jest po prostu tak świeży i pobudzający z rana. Dostałam ją kiedyś od mamy i to był właśnie e, wypalony, że tak powiem, prezent. E, I już Wam opowiadam. Pewnie większość z Was wie, jak ona pachnie. E, ale powiem Wam, że tu jest bergamotka, czarna porzeczka, mandarynka, żółta gruszka, róża, kwiat gruszki, kokos, drzewo sandałowe, piżmo. I po prostu zapach jest przecudowny, jest tak orzeźwiający, tak pobudzający, tak ciepły, że psikając się nim po prostu ma się taką dużą dawkę energii i od razu na myśl przychodzi Jamajka i po prostu rasta szaleństwo w gorącym słońcu. Kolejny równie e, cudowny zapach. E, zarówno lubię tego zwykłego, to jest Davidoff Cool Water, i zarówno lubię tą zwykłą Cool Water, jak teraz tą, którą tu posiadam, czyli Wave. E, bardzo taki orzeźwiający, e, oceaniczno-morski e, zapach. E, nuty tu mamy drzewo sandałowe, e, ześwirował mi komputer. E, drzewo sandałowe, coś, co nie umiem się doczytać, coś, co... jantar i piżmo i nie wiem, czy to Wam coś dużo da, ale taki bardzo pieprzowy, bym powiedziała, zapach.
Um, co tu mam dalej? I kolejny zapach, jest to pewnie Wam znana butelka, jest to J'adore od Diora. Super ekstra wieczorowy zapach. Kojarzy mi się z taką ekskluzywną, lejącą się długą do ziemi sukienką. Mówiłam Wam, że po prostu zapachy mi się kojarzą. I nuty, jakie tu mamy, to bergamotka, melon, brzoskwinia, gruszka, frezja, konwalia, róża, fiołek, drzewo sandałowe. Ale jest tak kobiecy i tak wieczorowy, że to jest coś niesamowitego. Przepiękny, przepiękny zapach. I jednak nie czuć w nim tego melona, brzoskwini i gruszki, gdyż przytłaczają go te mocniejsze zapachy. Ale przepiękny. I używam go praktycznie tylko, y, zapach to jest wieczorowy, tak jak powiedziałam. Y, kolejny zapach. Ja w ogóle jestem wielką wielbicielką męskich zapachów i zapachów pod tytułem unisex. Mogę sama używać męskich perfum. Po prostu uwielbiam i tyle. Może tak nie powinno się robić, ale ja je lubię. Y, I mam tu jeden taki, to jest Versace Man. I po prostu to są moje całe wakacje we Włoszech. No tak, takie mam skojarzenie i koniec, kropka. E, I co tu mamy w tym zapachu? W zapachu mamy limonkę, drzewo różane, e, cedr, es-, estragon, to tak działa, wiecie? Szałwia, piżmo, piżmo i amber. Po prostu to jest mój ulubiony chyba, jeden z moich ulubionych zapachów na pewno. I tego trzeba powąchać, bo, bo to tak pachną wakacje we Włoszech <laughs> dla mnie. E, słuchajcie, i teraz już dwa ostatnie moje ulubione zapachy, e, ale podkreślam, że e, nie są to jedyne zapachy, które uwielbiam, bo jest kilka, o których naprawdę marzę, e, i na pewno kiedyś je sobie kupię. E, I to jest zapach Dolce Gabbana Light Blue. E, po prostu ubóstwiam, kocham i szaleję za tym zapachem. E, jest to sycylijska cytryna, jabłko, róża, jaśmin, drzewo cedrowe, liście bambusa i piżmo. E, I słuchajcie, mi to pachnie tak też łodyżką, kojarzy mi się z łodyżką słonecznika, ale, ale dobra. Po prostu jest tak orzeźwiający, jak się nim psikam, to mi się wydaje, że taka jakby chmurka, jakbym unosiła się w obłokach, jakbym była spryskana takim obłoczkiem. I to mi się kojarzy, że tak pachnie niebo.
Nie wiem, czy to jest słuszne skojarzenie, ale, ale takie mam. Jak już mówiłam, dziwne niektóre bywają. I ostatni mój ukochany zapach, o którym marzyłam długo i sobie go kupiłam. W ogóle uwielbiam zapachy z tej firmy. I obecnie posiadam Escadę Magnetism. Tak ona wygląda. I co oni tutaj piszą o niej? Piszą, że jest to frezja, bazylia, czarna porzeczka, jaśmin, irys, kwiat migdałowca, amber, kaszmir, piżmo, wanilia, drzewo sandałowe. I co ciekawe, że jest to bardzo kobieca kompozycja, tworzy wokół Ciebie pole magnetyczne, stąd magnetyzm podejrzewam, powodując przyciąganie uwagi mężczyzn oraz sprawiając, że czujesz się jeszcze bardziej atrakcyjna, zmysłowa i pociągająca. Skoro tak to pachnie, to widocznie tak jest. Nie zauważyłam jakiegoś specjalnego magnesu, chociaż mój chłopak bardzo lubi ten zapach. I jest przepiękna, jest okropnie taka ciężka i bardzo, bardzo słodka. Nie utrzymuje się jakoś wybitnie długo, bo z tego co wiem jest to woda toaletowa. Niestety nie robią perfum, z tego co wiem. Ale jeżeli będziecie mieli okazję, to kiedyś powąchajcie sobie mój ulubiony zapach, jeżeli będzie Was to interesować. No i to w sumie tyle. Nie mówiłam Wam ani objętości, ani cen. I jestem loser, bo tak sobie przyszłam i pogadałam. No ale cóż, napiszę wszystko na dole, jeżeli będziecie zainteresowani w takim bądź razie. I to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia za niedługo.